Dobra, zapraszam na gierkę, gramy z Xmati, czyli jednym z najlepszych A D carry na Westie. Zapraszam, zobaczymy, z czym to się je. E, gramy Lulu Zeri, czyli bardzo popularny botlane ostatnio. Sprawdźmy, o co tu chodzi, jak to będzie wyglądało. Bin U, czyli top jeden Riven na Westie aktualnie. No wydaje mi się, że ta gra bardzo dobrze się zapowiada. Dlatego ważne jest, żeby przed grą się nawodnić monsterkiem brzoskwiniowym, bo to jeden z najlepszych monsterków. Ja mam z Xmatim zero procent win ratio, no to czas coś wygrać w końcu, nie? Ile można przegrywać? No, Eliska zaczyna od góry idealnie. Mamy Eko w Lissandrę. Jest okej, jest okej. Ja bym chciał poromować, ale mimo wszystko chcę też grać pod bota. To będzie ciekawy mecz, to będzie ciekawa gra.
Siema, dostałem perma na sk.
Pa jaka kurwa. A czemu ja gram solo? Czemu Zeri się nie traduje ze mną? Ja solo ich obiłem, solo! Y, Solo, solo. Ty, ale tak szczerze, ta Milio nie jest taka słaba level jeden, jak ja myślałem. Bo ona ma to W, czyli daje range'a, plus jeszcze jak to da, to burnują autoataki jej. O, ale zjebałem. O, ale zjebałem.
K A S E K O, jakie są top trzy E N R G O L E według ciebie? Kocham C I E P O Z D R O.
Zamknij mordę! Zamknij mordę! Puma, nie! <laughs> Chuj ci w dupę! Kurwa! Bro, you won't believe what happened. Fucking Young Puma osiemnaście donated me. Dzięki bardzo za free assist. <laughs> Dobra, git. O, mid zabił, nice. Jak wave? O, wave do cipy. A ma T P. Mm, it's okay, it's okay. Ale zjebałem, zjebałem, no. No chuj mi w dupę, no po prostu chuj mi w dupę, jestem gównem. Tego nie notuj, stary, tu nie ma nic do notowania. Ale ten kill na, na Milo tak dużo nam daje teraz, bo... Zobacz, ile traci Jinx, bo nie może podejść. It's so good. Top trzy energole? Brzoskwiniowy, cytrusowy i nitro, monsterki. A jeszcze Red Bull jagodowy i jagoda acai, coś takiego. Co to jest jagoda acai? Ale jest taki nowy, fioletowy, wczoraj piłem pierwszy raz. O, jak ja to jeszcze sfrizuję elegancko. Dzięki Turbo Rocket Bear. Jest git, zanotuj, freeze jest super, bo mamy wave'a bliżej siebie i oni teraz muszą respektować. Widzą, że Eko foguje i się boją, wiesz, o co chodzi? I zobacz, nie mogą podejść. Mamy taki fajrant, tyle kurwa wolności. Mogłem się shieldować, ale nie będę dawał się kurwa obić jak jakiś pet, nie? I teraz mamy jeszcze slow push zbudowany, zanotuj, więc...
Jak Elise to zobaczy i przyjdzie na tym wave'ie, to jest koniec gry.
Przepraszam Konrad Z C I E R O Z P R O S Z Y L M I Z J E B A L M.
Nie ma problemu, stary, wybaczam. Tutaj jest takie, wiesz, sekunda od, odstraszenia. Zobacz, jaki zbudowany wave. Wiesz, jak się buduje, nie? O, idzie team i elegancko, jest koniec gry. <laughs> O, ale oni są teraz smutni i dlatego gram w Lola. Zobacz, jaką mają depresję typy. Przeżył. Nice. Żyjesz, maluszku? Gdzie Lissandra? Ej. Worf! Worf! Ta kurwa nie farmi! Jagody acai to brazylijski super owoc? Super owoc? Kurwa. A wiedzieliście, że owoc kaktusa nazywa się smoczy owoc? Zawsze jak był liquid smoczy owoc, ja nie wiedziałem, o co chodzi. Jaki kurwa smoczy? Przecież smoki nie istnieją. A to od kaktusa jest. Mogę spróbować tu coś zrobić, ale... Ona nie ma erki, Lissandra. No jakoś się tam pierdolnę. Wracam na bota. Ogólnie zasada jest taka i to zanotuj, to jest giga ważne. Jeżeli mid schodzi, żeby ci pomóc i oddaje wave'a i traci resource, no przy dobrym roamie nie powinien tego robić, ale... Nie powinien tracić, ale gdy to robi, to my mu się odwdzięczamy. To jest tak jak z ziomeczkiem. On ci postawi browara, to ty mu postawisz. Trzeba sobie pomagać. Razem możemy więcej. Gry łączą, a nie dzielą. Wiesz, o co chodzi? Strasznie squishy jest ta Milo. O, <laughs> okej, bro, okej. Nice. Dobrze gra Mati, dobrze gra. Mm, this is so good. Smok wawelski to tak zwany archozaur? Ja udaję, udaję, to jest też ważne. Tak zwany movement straszak. Testujesz psychę enemy. My nie możemy go zdejmować, bo nie mamy wizji, ale chcemy zobaczyć, jak się zachowa, nie?
Dobra szefie, jak wyjść z diamentu jako main A D C?
O, close.
Monitor włączony i klawiatura podpięta, ale kurwy na pozostałej części mapy chyba zapomniały tego zrobić.
Wiem, jak jest. Ogólnie A D carry na tym elo jest najcięższe i to jest real talk. Musisz być O T P Dravena i solo kierować te kurwy. Ale, ale to prawda, granie A D carry na, na plat w górę je, jest giga rakotwórcze, nie? Musisz uważać.
Giga ciężko. Dzięki Holy Diver.
Siema.
Siema. Czemu mi czyta kurwa teraz to, co piszecie w subach? No dobra, w sumie git. Jinx sześćdziesiąt C S. Zeri dziewięćdziesiąt. Zawsze jak wychodzisz, to wychodzisz w mida, nigdy nie wiesz, czy tu się nic nie stanie, może dżungler akurat, a i tak masz kurwa lukę, nie potrzebujecie Zeri, żeby dopchać wave'a. No trochę spóźnione, chciałem dać mu bufy tutaj, ale się nie dało. Dzięki bardzo Confused Adam. Jest git, jest git. No ogólnie nie chcę rzucić, rzucić tutaj zakazanych słów, widzowie. Ale wydaje mi się... Może nic nie powiem na razie. Na razie się nic nie... Uuu, okej, okej! Okej! O, wszedłem w trapa. <laughs> Ty.
Dzięki tobie właśnie z P cztery mam promo do D cztery spamując Lulu i Milio życz powodzenia, trzy kratka wiadomość podkreślenie niesponsorowana.
Śmietanek! Gdzie? Powodzenia, powodzenia. O, powodzenia, good luck, stary. Dzięki. Śmietanek, kurwa, to Polak! To widz na eko. Nic dziwnego, poradniki czytał. Essa. O. Właśnie z P cztery mam promo do D cztery? Nice, bro. Super. Yo! Speeduję mojego ziomeczka, eko, kurwa, zobacz jak dyma. Ty, a jakbym ich tu jeszcze... Mm, a jak... A, to jest Word. Ale bym ich pierdolnął. Zobacz, co Riven robi, normalnie, kurwa, proksuje. No chodź tu. No patrz, jak mnie, kurwa, odepchnęła. Za szybko trochę wszedł mój ziomeczek. A jakbym mu jeszcze frajersko recall przerwał? Essa? Co, Lissandra mnie nie zabija. Chciałaby być z Gravesem, ale jeśli idzie Eliska, ja gram. No, elegancko, wypierdalaj z mojej linii, Bambiku. Jest Graves na bocie. Dobra, możemy ich zabić. No, niech stracę. Niech pokuszę się o słowa, że tej gry się nie da wjebać. Jeden. Mam Erkę na pulsie, widzę, widzę.
Ty. Jebane kurwy, pierdolone, trołujące do chuja pana. Zakazane słowa powiedziałem. Oczywiście, za karę, za karę muszę przegrać. Idę Michaela, bo mają Lisandrę. Okej. Shatter Montagę. Haha, jest weekend, a ty myślisz, że ja będę coś notował. Ja sam wbiłem high elo na Eunepla trzy, to i ja bym ci mógł wykłady dawać, bo gram normalnymi herosami jak na przykład Thresh albo Pyke. Rel. Plus jeden. Przecież nikt, kurwa, nieironicznie nie ogląda tego streama jakiegoś zjeba jebanego, co siedzi i krzyczy do monitora, grając ardenciarą i malując paznokcie między grami, no. Wiadomo, że jak support main, to tylko gigaczady, kurwa, to tylko Braum, Thresh, Nautilus, Pyke, Leona, a nie jakaś Lulu Soraczka nami, kurwa, Yuumi. Jeszcze Yuumi se zagraj. Pojebało cię chyba zjebie. Bo wy się śmiejecie z Nautilusa, nie? Okej, może przyznam wam rację. Nautilusa najczystszego nie mam, ale, ale mój Thresh jest serio dobry. Mój, mój Thresh jest serio dobry. Ja mam porównywane, porównywalnego Thresha do Trymbiego, który jest uznawany za najlepszego Thresha E U, rozumiesz? No, wydaje mi się, że na podobnym poziomie mamy, nie? No, kurwa, po prostu... <coughs> Ja bym pikował Thresha, ale nie siedzi. Ja doświadczeniem nabytym podczas dwunastoletniej przygody z League of Legends, bo karierą tego nazwać nie można, ja wiem, kiedy jaki czempion siedzi, co dana kompozycja potrzebuje, żeby było dobre. I nie mogę piknąć Thresha na przykład w jakieś kurwa matchupy, w które nie pasuje, nie? Lulu zawsze siedzi? Widać, że się znasz, widać, że robiłeś notatki, kurwa, i wiesz, o co chodzi. Ostatnio grałem na Top Riven, off stream zagrałem giereczkę, był w enemy, a u mnie na topie był Der Fiddler, kurwa, na Xin Zhao na topie, pod Tira, który zrobił chyba zero osiem. Trochę się spasłem? What are you saying? Jak kurwa... Ja, ja właśnie schudłem. Byłem na siłce ostatnio. Nie widać? Bez hitu? Dzięki, widzowie. Zamknięte było? <laughs> Akurat było zamknięte.
Widziałeś, kurwa, tego Perfect Michaela na siebie? Wiedziałem, że mnie zerkuję, bo mam Michaela. Ja pierdolę, a jestem taki dobry. Widziałeś, widziałeś, co? No? Widziałeś tego Michaela Jordana? Yo. Zawsze zanotuj. Michael zawsze, zawsze na drugi, nawet czasem i na pierwszy. W Lissandrę, w Zoe, w Lux, a w Lux nie. W każdy taki, wiesz, Annoying C C, Sejuani, Fiddlestick. Ale zgasłem. E, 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 chuj ci w dupę. Miałem na Elisce. My bad, my bad. O, drużyna ma inny plan. Ej, jak pijecie Monsterka, nie? Albo jakiegoś innego energola, jeśli w ogóle pijecie takie gówno, one-shotujecie, czy pijecie tak powoli, żeby się delektować? No, no, no. Powoli, nie? Powoli, powoli, yo. Z Monsterkiem jak z seksem, nie? Tylko powoli. Jak za szybko włożysz, to boli. I co, oddajemy Barona? Tak o? For free? Za darmo? A co to kurw... A, nie robią. Dobra, git. Skąd wiem? No bo mnie stary dymał kiedyś. Głupio pytasz. Nice, nice. No jako chcę wygrać. No co ze spermą? Widzowie, ja gówna nie jadłem nigdy, ale spermę piłem raz w życiu. O, dzięki za heala, kocham cię. Tylko raz. Nie! Nie! A, a! Widzowie, to follow-up do Dawida Jaspera. Nie znacie? O Jezu, ale bambiki. Widzowie z TikToka. Jest tu jak... Wszyscy jesteście z TikToka? Siema, ja pierwszy, ja z TikToka? Siema, siema, siemanko. Ja z OnlyFansa? A jest ktoś z Pornhuba?
I widział mojego wielkiego naganiacza? Ostatnio nowy film wleciał. No dobra, ale w Azji byłby gigantem, nie? Także już wiesz, wszystko zależy od strony patrzenia. Ej, chyba kurwa każdy miał takiego kumpla. Takiego kumpla bez beka. Ja nie wiem, mi się wydaje, że w każdej grupie jest taki kumpel. I zanim powiesz, że to ja kurwa byłem, to zamknij mordę. Ale, ale plus jeden czy minus jeden? Bo wydaje, wydaje mi się, że zawsze w każdej takiej grupie znajomych, wiesz, grupie kumpli, jest taki kumpel bez bek. Plus jeden? Yo. Musiałem już rzucić poli, bo mnie nosiło. Ostatnio niosłem tą wodę, jechałem hulajnogą, stary, i mam kurwa... Mam takie zakwasy na nadgarstku, że jak rzucam poli, to boli. A co dopiero jakbym grał skillowym czempionem, ja pierdolę. Ten Renek to już kurwiony, dwieście H P dostał z moich kół. Jak rzucam poli, to mnie boli godność? Ja pierdolę. No ta, bo przecież grasz Lulu, to na bank ci koledzy kanapki zabierają w szkole i cię dymają w dupę. Na sto procent. Nie to co, nie to co Adam, kurwa, i Kamil. Ci to grają, Yasuo, Lee Sin duo, na Goldzie, na Iście, kurwa, Xin Zhao gankuje. Jarvan, jakieś kurwa Zedy, Riven, jakieś mechaniczne bestie, nie? A ty frajer, napierdalasz Lulu, jebany nieudaczniku, no popisałeś się. Riven? No nie było mnie, szkoda. Czemu ta kurwa mnie spingowała? A, I was base, you cringe games tak, don't type. E, No what? Co on pisze? No jestem w szoku! Walk to me, a miałem iść kurwa topem? Pierdolona tarantula jebana! What? Shatter? Bóg na Riven. Wychodzę, jakaś kurwa jebana na pająku śmieć będzie mi pisał. Normalnie wydymam mu matkę dzisiaj dla beki, bo mnie wkurwił. Więc mnie nieudacznik. Dobra, muszę sprawdzić tego typa, bo już mnie wkurwił. Normalnie ty będzie mi... d- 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 I Rodę? Jak on miał? A, Niemiec! Mmm.